Cześć, witają Was Ania Rymsza i z telepolis kropka p l.
I Arek Bała. Jesteśmy dzisiaj w siedzibie T-Mobile, gdzie mieliśmy okazję obejrzeć konferencję na temat nowej taryfy operatora.
Można powiedzieć, że trochę piekło zamarzło, ponieważ T-Mobile zaprezentował coś, czego chyba nigdy nie było w Polsce, mianowicie ofertę
Z w pełni nielimitowanym internetem, bez żadnego lejka, bez żadnych ograniczeń.
i do tego w przystępnej cenie i dla każdego klienta.
Hasło nowej oferty T-Mobile to teraz ma znaczenie. I dlatego właśnie teraz Magentowi zaoferowali nam usługę, o której dotąd każdy z nas marzył, nawet jeśli bał się o tym głośno powiedzieć. Nowe taryfy operatora dostępne od dwudziestego stycznia to przede wszystkim darmowy, całkowicie nielimitowany internet mobilny. T-Mobile wywraca do góry nogami podejście, z którym dotąd mieliśmy do czynienia w przypadku tego typu usług. Koniec z limitami gigabajtów. Zamiast płacić za pakiety danych, będziemy płacili za określoną prędkość. Konkretnie dostępne będą dwa warianty taryfy. Płacąc sześćdziesiąt pięć złotych za pierwszy numer i czterdzieści pięć złotych za każdy kolejny, dostaniemy internet z maksymalnym transferem rzędu trzydziestu megabitów na sekundę. W droższej wersji, kosztującej osiemdziesiąt pięć złotych za pierwszy numer i sześćdziesiąt pięć złotych za kolejne, limit prędkości zostaje zniesiony całkowicie. Ile danych możemy pobrać z taką prędkością? Ile chcemy. Nie musimy się obawiać żadnego lejka, zamiast tego możemy się po prostu cieszyć szybkim internetem. Nie tylko tym, bo w obu wariantach oferty dostajemy także nielimitowane rozmowy, es em esy i em em esy, a także dostęp do łączności pięć G. Nowe taryfy zastąpią w cenniku T-Mobile dotychczasowe abonamenty M i L.
W T-Mobile już od dwudziestego stycznia dostępne będą prawdziwie nielimitowane taryfy. To znaczy wprowadzamy jako pierwsi na polski rynek dla klientów indywidualnych ofertę abonamentu komórkowego z nielimitowanym internetem, takim bez lejków, to znaczy bez limitu prędkości i bez limitu danych. W dwóch opcjach. Pierwsza właśnie z maksymalną prędkością, druga z prędkością do trzydziestu megabitów na sekundę, już od czterdziestu pięciu złotych w programie Korzyści dla domu.
Ale zmiany u Magentowych to nie tylko nowa oferta. To także zupełnie nowe podejście do obsługi klienta. Koniec z przypominaniem sobie o nas dopiero w momencie, kiedy nadchodzi koniec umowy. T-Mobile obiecuje troszczyć się o nas każdego dnia, przedkładając długoterminowe relacje ponad krótkoterminowe zyski. Nie wiem jak wam, ale nam to odpowiada i mocno trzymamy kciuki, by plan wypalił.